Nowy Przewóz, kolejne osiedle Instal Kraków S A, jest miejscem, które pozwala mieszkańcom zapomnieć o zgiełku wielkiego miasta, oferując równocześnie dzięki linii szybkiego tramwaju wygodne połączenie z centrum. Projekt powstał w dwa tysiące dziewiątym roku na rewitalizowanych terenach Rybitw, które wówczas dopiero dobrze rokowały, by kilka lat później stać się jedną z bardziej atrakcyjnych lokalizacji na mapie Krakowa. Nowy Przewóz to osiedle, którego mieszkańcy z jednej strony mają dobre połączenie z centrum, z drugiej mogą korzystać z zielonych obszarów. W niedalekim sąsiedztwie są wały wiślane i Zalew Bagry, posiadający pierwszą klasę czystości wody. Inwestor, pracując nad osiedlem na każdym etapie, kierował się odpowiedzialnością społeczną, dbając, by projekt był solidny i służył wielu pokoleniom. W zamkniętej i monitorowanej przestrzeni osiedla jest wiele placów zabaw, odpowiednia ilość miejsc parkingowych i jeden z nielicznych na terenie miasta garaż wielopoziomowy. Rejon Płaszów-Rybitwy ma przed sobą nowe perspektywy. Budowana jest trasa tranzytowa ulicą Christo Botewa i połączenie z autostradą A cztery. Studium zakłada przekształcenie tego przemysłowo-magazynowego dzisiaj obszaru w ważny ośrodek skupiający funkcje ponadlokalne i metropolitalne.